Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
We are going to finish today, hopefully, chapter 4 of Ephesians.
Mam nadzieję, że dzisiaj zakończymy czwarty rozdział listu do Efezjan.
Let's see if we are able to do that.
Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie to zrobić.
If you want to, we can, but I'm not sure if I want to.
Możemy, ale nie jestem pewien, czy chcę.
But I think it's time to do it.
Ale myślę, że nadszedł czas, by to zrobić.
Now here the Apostle Paul finishes this chapter by saying, has God graciously forgiven you?
Apostoł Paweł kończy ten rozdział mówiąc, czy Bóg przebaczył wam łaskawie?
We know the answer to this question. Of course he graciously forgave us.
Znamy odpowiedź na to pytanie. Oczywiście, że On łaskawie nam przebaczył.
I found that forgiveness is a subject that very few Christians live the way it's supposed to be lived.
Zauważyłem, że przebaczenie jest tematem, który bardzo niewielu chrześcijan przeżywa tak, jak powinno.
Somehow we always want to put conditions on forgiving.
W jakiś sposób zawsze chcemy stawiać warunki przebaczeniu.
People need to recognize that they've sinned. Otherwise, how can I forgive them?
Ludzie muszą uznać, że zgrzeszyli, bo inaczej jak mogę im przebaczyć?
Well, this is not how God has forgiven you.
Cóż, to nie jest sposób, w jaki Bóg przebaczył tobie.
God has forgiven you graciously, voluntarily, without any strings attached.
Bóg przebaczył ci łaskawie, dobrowolnie, bez stawiania jakichkolwiek warunków.
For me, it became such an eye-opener when the Bible says in 2 Corinthians chapter 5
Dla mnie było to wielkim otwarciem oczu, gdy w 5 rozdziale drugiego listu do Koryntian Biblia mówi,
that God already reconciled the entire world with himself.
że Bóg już pojednał ze sobą cały świat.
There is no reconciliation without forgiveness.
Nie ma pojednania bez przebaczenia.
That means God has decided to forgive the whole world, even the whole world never said, God, I'm so sorry, I sinned.
Oznacza to, że Bóg postanowił przebaczyć całemu światu, nawet jeśli cały świat nigdy nie powiedział: Boże, tak mi przykro, zgrzeszyłem.
Now, I understand that the whole world has not accepted God's forgiveness, therefore they are not all saved.
Rozumiem, że nie cały świat przyjął Boże przebaczenie, dlatego nie wszyscy są zbawieni.
But God did not say, look, if you want my forgiveness, you first fix your life, you show that you're really sorry, cry for 3 weeks, and then we can talk about it.
Ale Bóg nie powiedział: słuchaj, jeśli chcesz mojego przebaczenia, najpierw napraw swoje życie, pokaż, że naprawdę żałujesz, płacz przez 3 tygodnie, a potem możemy o tym porozmawiać.
God has graciously forgiven us, and this is a truth we must fully receive in our hearts.
Bóg łaskawie nam przebaczył i jest to prawda, którą musimy w pełni przyjąć w naszych sercach.
How many Christians never receive what belongs to them from God because they live with guilt and shame?
Jak wielu chrześcijan nigdy nie otrzymuje tego, co należy do nich od Boga, ponieważ żyją w poczuciu winy i wstydu.
In my mentoring program that I have, I recorded a whole series about guilt, shame.
W moim programie mentorskim, który prowadzę, nagrałem całą serię o winie i o wstydzie.
And I had so many feedbacks from people who said that they've lived with this guilt and shame for decades of their lives.
Otrzymałem wiele odpowiedzi od ludzi, którzy mówili, że żyli przez dziesięciolecia w poczuciu winy i wstydu.
How can a Christian live with guilt and shame when God has graciously forgiven them every single sin, past, present, and future?
Jak chrześcijanin może żyć z poczuciem winy i wstydu, skoro Bóg łaskawie przebaczył mu każdy grzech, przeszły, teraźniejszy i przyszły?
So in the statements, there are two things that are really, really important for us.
W tym stwierdzeniu zawarte są dwie rzeczy, które są dla nas bardzo, bardzo ważne.
The first thing is, my dear friend, you have to really believe in the depth of your heart that you have been graciously forgiven, no matter how deep your sin is.
Po pierwsze, mój drogi przyjacielu, musisz naprawdę wierzyć w głębi swojego serca, że otrzymałeś z łaski przebaczenie, bez względu na to, jak głęboki jest twój grzech.
God never will hold anything against you. He doesn't even remember your sins.
Bóg nigdy nie będzie miał nic przeciwko tobie, On nawet nie pamięta twoich grzechów.
And it's not because you finally said, oh my goodness, God, oh yes, please do forgive me.
I to nie dlatego, że w końcu powiedziałeś: o mój Boże, o tak, proszę, wybacz mi.
It's simply because God chose to do it, whether you accept it or not.
Dzieje się tak po prostu dlatego, że Bóg zdecydował się to zrobić, niezależnie od tego, czy ty to akceptujesz, czy nie.
That's what it means, graciously forgiven.
To właśnie oznacza łaskawe przebaczenie.
So look what Paul says. The natural response to having received forgiveness is that we also need to forgive.
Zobacz, co mówi Paweł. Naturalną reakcją na otrzymanie przebaczenia jest to, że my również musimy przebaczyć.
So Paul says, well then graciously forgive one another in the depth of Christ's love.
Paweł mówi, więc łaskawie przebaczajcie sobie nawzajem w głębi miłości Chrystusa.
I think it is so beautiful how the Passion has put this verse.
Myślę, że to piękne, jak tłumaczenie The Passion ujęło ten werset.
First of all, you forgive people graciously, which means forgiveness is an act of grace, not an act of deserving.
Po pierwsze, przebaczasz ludziom łaskawie, co oznacza, że przebaczenie jest aktem łaski, a nie aktem zasługiwania.
Biblical forgiveness, you will never even allow the thought in your mind, well, do they deserve my forgiveness?
Biblijne przebaczenie polega na tym, że nigdy nie dopuszczasz do siebie myśli, czy oni zasługują na moje przebaczenie?
The moment you deserve it, it's not an act of grace anymore.
W momencie, gdy na nie zasługujesz, nie jest to już akt łaski.
God's forgiveness towards you is an act of grace and not dependent on what you did.
Boże przebaczenie wobec ciebie jest aktem łaski i nie zależy od tego, co zrobiłeś.
Therefore, your forgiveness towards anybody, no matter what they did, must also be an act of grace.
Dlatego twoje przebaczenie komukolwiek, bez względu na to, co zrobił, również musi być aktem łaski.
Even if people are totally convinced they didn't do anything wrong against you, but yet they did,
Nawet jeśli ludzie są całkowicie przekonani, że nie zrobili nic złego przeciwko tobie, a jednak to zrobili,
you need to forgive them because it's an act of grace.
musisz im przebaczyć, ponieważ to jest akt łaski.
Now, many times when people say to me, but Reinhard, they're not even repentant. They don't deserve my forgiveness.
Wiele razy ludzie mówili mi, ale Reinhard, oni nawet nie okazali skruchy, nie zasługują na moje przebaczenie.
I tell those people, well, do you really think that you deserve God's forgiveness?
Mówię tym ludziom, cóż, serio myślisz, że zasługujesz na Boże przebaczenie?
My good old friend Michael Sullivan said this.
Mój stary, dobry przyjaciel Michael Sullivan powiedział tak.
We ask the wrong question when we ask, how can a God of love let people go to hell?
Zadajemy niewłaściwe pytanie, gdy pytamy, jak Bóg miłości może pozwolić ludziom iść do piekła.
He said the right question is, how can a just God allow anybody into heaven?
Powiedział, właściwe pytanie brzmi, jak sprawiedliwy Bóg może dopuścić kogokolwiek do nieba?
You are going to heaven because God's act of grace forgave you. You have to do the same thing to the people around you.
Idziesz do nieba, ponieważ Boży akt łaski ci przebaczył. Musisz zrobić to samo dla ludzi wokół ciebie.
But look what he says.
Ale zobacz, co mówi Paweł.
Then graciously forgive one another in the depth of Christ's love, not in the depth of your own love.
Wtedy łaskawie przebaczajcie sobie nawzajem w głębi miłości Chrystusa, a nie w głębi własnej miłości.
The love of Christ for you is deeper than the deepest ocean.
Miłość Chrystusa do ciebie jest głębsza niż najgłębszy ocean.
The love of Christ for you is so deep that you could sin every day 100 times and you would still be forgiven.
Miłość Chrystusa do ciebie jest tak głęboka, że mógłbyś grzeszyć każdego dnia 100 razy, a i tak otrzymałbyś przebaczenie.
And you are supposed to forgive in that depth of love.
I powinieneś przebaczać w tej głębi miłości.
You know, a Christian who holds offense in his heart doesn't even understand what they do to themselves.
Chrześcijanie, którzy trzymają w sercu obrazy, nawet nie rozumieją, co robią sami sobie.
Every day they are taking a knife and stabbing their own heart.
Każdego dnia biorą nóż i dźgają własne serce.
And besides that, they don't express Christ very well.
Poza tym nie odzwierciedlają zbyt dobrze Chrystusa.
So let's forgive just as graciously as God has forgiven us in Christ Jesus.
Przebaczajmy więc tak łaskawie, jak Bóg przebaczył nam w Chrystusie Jezusie.
We conquered Ephesians chapter 4. Yay!
Osiągnęliśmy 4. rozdział listu do Efezjan. Jej!
And guess what?
I wiesz co?
I will see you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.